Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry, do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Wtedy rzekła Maryja: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u Elżbiety koło trzech miesięcy. Potem wróciła do domu. Dogmat o wniebowzięciu Matki Bożej, chociaż ta tajemnica była już czczona przez Kościół od bardzo wielu wieków, od starożytności tak naprawdę, został ogłoszony dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku przez papieża Piusa dwunastego. Dogmat o tym, że Maryja została wzięta do nieba z ciałem i z duszą. Dogmat o tym, że Maryja jest tą, która zasłużyła, czyli tą, która wypełniła w pełni słowo, którym jest, który, z którym przyszedł Jezus. W pełni zaufała słowu, które, przez które wszystko się stało. Była wpatrzona w Jezusa jako w swojego Syna, którego dostała, została jej powierzona misja wychować, przyjąć najpierw, wychować, być we wszystkich momentach tego ziemskiego życia i tego posłannictwa, z którym przychodzi Jezus przy Jego śmierci. Być w grobie, który okazał się pusty, być razem z apostołami podczas zesłania Ducha Świętego. Być ze swoim Kościołem, czyli z nami. Maryja, która, przez którą przyszedł Jezus w, w ludzkim ciele, w ludzkiej naturze, została wywyższona od razu.
Przebóstwiona. I możemy się zastanawiać, w jaki sposób naśladować Maryję. W jaki sposób ona w swojej cichości naśladowała Jezusa. I dzisiaj w tej pięknej Ewangelii, w której Maryja tak naprawdę wyśpiewuje, wykrzykuje słowa tej znanej bardzo, tego znanego bardzo hymnu z Ewangelii Łukasza, Magnificat, czyli wielbi dusza moja Pana. Dlaczego? I później wymienia posłannictwo swojego Syna. Oto odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, bo wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Nie dlatego, że ja jestem kimś. Ona nie stawia siebie w centrum. Dlatego, że Bóg mi zesłał misję, której w życiu przecież sama bym nie udźwignęła. Ale oddała mu wszystko. Całkowicie. Wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Jezus przyszedł i uniżył samego siebie, aby stać się podobnym do ludzi. I Maryja to właśnie okazuje. Wyśpiewuje właśnie w tym hymnie Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie, nad tymi, którzy oddają Mu cześć, nad tymi, który, którzy poznają Go osobiście. Strącił władców strony, strącił tych, który, którym wydawało się, że mogą więcej, że mogą wszystko, a bez łaski nie mogą nic. Głodnych nasycił dobrami, bogatych odprawił z niczym. Widzimy tutaj przecież misję, którą później Jezus głosi apostołom, wśród faryzeuszów, przy tych wszystkich uczonych, którym wydawało się, że poznali całą wiedzę, wszystko na temat prawa, proroków, Pisma. A Jezus tłumaczy im dogłębnie, o co tak naprawdę chodzi. Kim jest tak naprawdę ich Bóg, którego nie do końca poznali. I to właśnie zapowiada Maryja, wyśpiewuje to. Ona pokazuje, że jest od początku w tym posłannictwie swojego Syna. Jakby złączona z Jego posłannictwem. Niech będzie nam dzisiaj wzorem w tej tajemnicy, która jest tak naprawdę spełnieniem całej jej misji, całego jej oddania Bogu. Swojej woli poddanej woli Boga. Jej fiat. Żebyśmy potrafili, tak jak Maryja, oddawać Panu Bogu i zawierzać Mu wszystko to, co dla nas przeznacza.